Witam Państwa w imieniu Telewizji Zabrze. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
Po raz czternasty w Zabrzu odbyły się Międzynarodowe Targi Turystyczne. Przylot Nikolaja Kaladziewa, mistrza świata, który swoim ultralekkim samolotem wykonał tysiąc sto jedenaście pełnych obrotów. Tym wyczynem jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ustanowił światowy rekord Guinnessa. Taki symboliczny akcent towarzyszył czternastym Międzynarodowym Targom Turystycznym. Tegoroczny partner targów, Bułgaria, w tym roku dołączyła do strefy Schengen, a to oznacza jeszcze większy rozwój w dziedzinie turystyki, łatwość podróżowania i możliwość wymiany doświadczeń na wielu płaszczyznach.
Избрахме точно да участваме в Полша, точно на това място, понеже българския бизнес и туризъм в момента е много добре се сътрудничи с полския туризъм и бизнес и ние избрахме точно днес да участваме тук, един вид като почетни гости на това събитие.
Wybraliśmy przylecieć do Polski i wylądować ze względu na to, że między naszymi krajami, między przedstawicielami biznesu turystycznego istnieją bardzo dobre stosunki. Bułgaria jest partnerem targów i właśnie dlatego zdecydowaliśmy wesprzeć udział Bułgarii w targach.
Przedsmak tego, co można było zobaczyć na targach, towarzyszył wieczorowi bułgarskiemu w Teatrze Nowym.
Ten wieczór jest wyjątkowy nie tylko dlatego, że jesteśmy partnerem już czternastych targów turystycznych w Zabrzu. Ten wieczór jest wyjątkowy, dlatego że Zabrzanie mogą poznać nas, naszą kulturę i odwiedzić Bułgarię. To, co jest wyjątkowego w Bułgarii, widzieliście dziś wieczór. Widzieliście zespół Iglika, co po polsku oznacza pierwiosnek.
It's very nice because I see the dancer.
Jest bardzo fajnie, ponieważ mogłem zobaczyć tancerzy.
This is the not a Bulgarian citizen, this is the Poland citizen, and uh, they, they showed us the Bulgarian dancing, so it's very nice.
To nie jest miasto Bułgarii, tylko miasto w Polsce. I oni pokazali nam bułgarskie tańce i to jest super. Nasz kraj jest bardzo fajny.
Our country is very nice.
Jeśli jeszcze go nie odwiedziliście, to polecam to zrobić, ponieważ mamy bardzo interesującą naturę.
Uh, if you don't visit it, I prefer you that uh, you have to visit Bulgaria because we have uh, uh, very nice uh, natures and uh, very
Architektura również jest bardzo ciekawa. Generalnie wszystko jest godne uwagi.
Prezentujemy się jako y, kierunek wielosezonowy, całoroczny, więc zapraszam na targi, na stoisko Bułgarii, gdzie zobaczycie, jakie możliwości są podróżowania do Bułgarii.
Międzynarodowe Targi Turystyczne w Zabrzu to wyjątkowe wydarzenie, któremu towarzyszy wiele atrakcji. Są one jednak przede wszystkim okazją do poznania innych krajów poprzez ich kulturę, sztukę, turystykę i specjały kulinarne.
To największe targi w regionie, które już w Zabrzu po raz czternasty, w przyszłym roku piętnasta jubileuszowa edycja. Zapraszam Państwa jeszcze jutro, bo jak Państwo widzicie, tłumy, które są dzisiaj, na pewno jutro również będzie sporo ludzi. Niesamowite atrakcje. Kraj partnerski Bułgaria, region partnerski Mazowsze i miasto partnerskie Pszczyna. Dużo atrakcji, dużo prelekcji, konkursów, ale przede wszystkim znajdziecie Państwo inspirację do wakacji.
Tam, gdzie możecie pojechać już w tym roku lub na latem, zimą, czy już przecież dwudziesty piąty rok jest w sprzedaży. Także przychodźcie Państwo na targi jutro od godziny dziesiątej do szesnastej, co bardzo ważne, wstęp bezpłatny. Zapraszamy, szukajcie inspiracji, największe targi w regionie, jesteśmy do Waszej dyspozycji, czekamy na stoiskach.
Jak na pierwszy raz to mi się bardzo mega podoba, super atmosfera, ludzie, no i no fajne doświadczenie, poznać też nowe miejscowości, w których nawet nigdy nie byłam i no mega mnie to zainteresowało.
Nasza szkoła dzisiaj reprezentuje y, kraje oraz regiony Polski. Ja jestem przebrana za region Polski Pszczynę, za księżną Daisy, a perły mam ze względu na pewną legendę, że właśnie ta księżna dostała od swojego męża siedmiometrowy sznur pereł.
A ja jestem księżniczką z Bułgarii.
Super to jest, że możemy sobie na przykład pochodzić po stoiskach, zobaczyć, co mają inne regiony do zaoferowania i kraje też.
Dlaczego w ogóle Państwo się wybierają na takie targi?
No bo tu jest ciekawie. Bardzo lubię klimat takich targów.
Jeżeli ktoś planuje jakiś wyjazd zagraniczny, tutaj znajdzie wszystko dla siebie, dowie się wszystkiego.
Naszą Polskę też można zwiedzić.
Skupiamy się obecnie na technice górnictwa i zwiedzanie i udostępnianie nieczynnych kopalń, które są przekształcone w formie, w formie turystycznej dla publiki. To nas zainspirowało, żeśmy tu przyszli.
W tym roku miastem partnerskim targów jest Pszczyna, a regionem Mazowsze.
Oferta, którą prezentujemy tutaj na targach, to bezpośrednio oferta tego, co znajdziecie Państwo w Pszczynie, czyli przede wszystkim przepiękne i wyjątkowe muzeum zamkowe z wnętrzami, które otrzymały nagrodę Europa Nostra, ale oprócz tego również pięćdziesięciohektarowy park, po którym można pospacerować i z parku wprost w odległości nie dalej jak czterysta pięćset metrów znajdziecie Państwo wyjątkowe miejsce, mianowicie pokazową zagrodę żubra. Oprócz tego dwa wyjątkowe muzea, których nigdzie nie znajdziecie indziej w Polsce, mianowicie Muzeum Prasy Śląskiej, gdzie znajdują się maszyny bardzo wyjątkowe, ponieważ jedna z, na jednej z tych maszyn została wydrukowana po raz pierwszy polska prasa na terenie Śląska, i drugie Muzeum Militariów Śląskich, gdzie prywatne stowarzyszenie skupiło w zasadzie większość eksponatów związanych z okresem zarówno pierwszej wojny światowej, jak i drugiej świat-, wojny światowej, oczywiście w ujęciu śląskim. To wszystko w Pszczynie, drodzy Państwo.
Jeżeli patrzymy na Mazowsze, wydaje nam się, że jest płaskie, no i takie może lekko bez wyrazu, jeżeli chodzi pod względem turystycznym. Nic bardziej mylnego. Bo oczywiście Mazowsze ma do zaoferowania zarówno turystykę aktywną, chociażby wodną. Mamy sieć rzek na terenie Mazowsza, gdzie się świetnie rozwija cała turystyka wodna, ale mamy też Pojezierze Gostynińskie, które obfituje oczywiście w jeziora polodowcowe, więc możemy się nazwać małymi Mazurami. Polecam chociażby Żyrardów, które jest perłą w koronie, jeżeli chodzi o industrialne Mazowsze, więc ta różnorodność kulturowa Powoduje, że jesteśmy bardzo atrakcyjni i w którą stronę byśmy nie pojechali, oczywiście Mazowsza, to doświadczymy zupełnie innych smaków, innych tradycji, innej kultury. Zachęcam do tego, żeby dać się wciągnąć w Mazoprzygodę.
Zabrze ma na pewno czym się pochwalić, ma wiele atrakcji turystycznych na szlaku postindustrialnym, ale też chcemy w Zabrzu otwierać szeroko okno na szlak turystyczny w Polsce, w Europie, na świecie. Dziś tu w Zabrzu są fantastyczni wystawcy, którzy chcą przekonać, że oczywiście warto pracować, ale warto zaplanować sobie również wakacje, urlop, ale również mały weekend. Będziemy przyglądać się, będziemy e, inspirować się i oczywiście z dużą radością wszystkich witam w gościnnym Zabrzu.
W najbliższą niedzielę, siódmego kwietnia, odbędą się wybory samorządowe, w których wybierać będziemy radnych oraz prezydentów, burmistrzów i wójtów miast i gmin. W Zabrzu swój głos oddać będzie można w utworzonych osiemdziesięciu dziewięciu obwodach do głosowania, w tym siedemdziesięciu siedmiu stałych. W mieście wyznaczono cztery okręgi wyborcze. Lokale wyborcze czynne będą od godziny siódmej do godziny dwudziestej pierwszej. Każdy otrzyma po trzy karty do głosowania. Na jednej z nich będą nazwiska osób ubiegających się o urząd prezydenta miasta, a na pozostałych nazwiska kandydatów do Rady Miasta oraz Sejmiku Województwa Śląskiego. W Zabrzu o urząd prezydenta ubiegać się będzie siedmiu kandydatów. Z kolei do liczącej dwadzieścia pięć miejsc Rady Miasta zgłoszono dwustu dwudziestu ośmiu kandydatów. Mieszkańcy wybierać też będą radnych do Sejmiku Województwa Śląskiego spośród siedemdziesięciu dwóch osób. Na każdej z otrzymanych kart można zagłosować tylko na jednego kandydata poprzez postawienie w kratce przy wybranym nazwisku znaku X, czyli dwóch przecinających się w kratce linii. Jeśli postawimy krzyżyki przy nazwiskach kilku kandydatów lub na karcie zabraknie przecięcia, a także w sytuacji, gdy zostanie postawiony inny znak lub oddana zostanie pusta karta, głos zostanie uznany za nieważny. W sytuacji, gdy żaden z kandydatów na wójta, burmistrza lub prezydenta nie uzyska w pierwszej turze ponad pięćdziesiąt procent głosów poparcia, odbędzie się druga tura wyborów, którą zaplanowano na dwudziestego pierwszego kwietnia. Wówczas do drugiej tury przejdzie dwóch kandydatów, którzy w pierwszej uzyskali najwięcej głosów.
Najpierw tygrysek, a teraz miś. Kolejny bohater popularnej bajki Janoscha stanął na placu Wolności.
Tak, bardzo się cieszymy, że mogliśmy zakończyć tą rozłąkę dwójki przyjaciół i udało się dostawić do naszego tygryska, naszego janoszowego tygryska misia i teraz cały, cały duet przyjaciół jest już w pełnym zestawie.
Czy chciałby pan, żeby powstało więcej takich rzeźb?
Oczywiście, ja myślę, że to mógłby być fajny zaczątek do pewnego cyklu rzeźb i postaci. Podczas montażu tutaj tych rzeźb też widzieliśmy, że cieszą się one bardzo dużą popularnością i sympatią mieszkańców. Także są to bardzo sympatyczne i miłe postacie, głównie dla dzieci. Myślę, że to jest bardzo fajna atrakcja i im więcej, tym lepiej.
Janosch jest pisarzem, który pamięta o Zabrzu, w związku z czym nie wypadałoby, żeby Zabrze nie pamiętało o Janoszu. To jest jeden z nielicznych w tej chwili związanych z Polską pisarzy, który jest znany rzeczywiście na całym świecie. Więc jest to postać absolutnie wybitna, z której powinniśmy być dumni i często, kiedy przyjeżdżają do nas różne osoby, które znają twórczość Janoscha, pytają się, czy jest tutaj coś z nim związanego. I dotąd rzeczywiście trudno nam było pokazać coś konkretnego. No teraz już mamy to miejsce, gdzie mogą przybyć ci, którzy kochają tą literaturę i zrobić sobie zdjęcie z misiem i tygryskiem na Placu Wolności, przez który na pewno wielokrotnie Janosch e, przechodził.
Ile trwał taki projekt? Jak to w ogóle powstało?
Ten projekt oczywiście powstawał równolegle, to znaczy te dwie postaci powstawały równolegle, ale technicznie odlew wymaga więcej czasu niż projekt. Wobec tego została ta kompozycja podzielona na dwie części, żeby tą, jednak tą pierwszą część odsłonić w dniu urodzin Janoscha. No i oczywiście w tym momencie stało się to troszkę nierealne, żeby odsłonić obydwie postaci, więc przyjęliśmy taki harmonogram. Zgodnie z tym harmonogramem teraz została zainstalowana druga postać, czyli misiu. Dla osób, które zajmują się rzeźbą taką wielkoskalową, plenerową, to nie jest jakieś szczególnie duże zadanie. Jak widać, są to dwie postaci około półtora metra, więc nie jest to aż tak ogromna rzeźba. Natomiast oczywiście każdej pracy trzeba się przyłożyć, mówiąc potocznie, z zaangażowaniem i sercem, żeby wyglądała odpowiednio dobrze.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego popołudnia.